Przez długie lata wędrowałem po różnych zakątkach świata, zawsze poszukując sposobów na to, by żyć pełniej, mądrzej i w zgodzie z samym sobą. Na początku drogi byłem przekonany, że pomoc ludziom jest nie tylko moim obowiązkiem, lecz wręcz przeznaczeniem. Wszyscy dookoła zdawali się powtarzać: bądź dobry dla innych, a świat odpłaci ci tym samym. Niestety, pewnego razu spotkałem człowieka, który wstrząsnął moim idealistycznym podejściem do życia. Okazało się bowiem, że niezależnie od moich najszczerszych chęci i starań, istnieją osoby, którym pomoc może nie tylko nie przynieść korzyści, ale wręcz zaszkodzić i mnie, i im. Wtedy jeszcze nie rozumiałem, że takie przypadki są o wiele częstsze, niż bym tego pragnął. Dlatego właśnie chcę Ci dzisiaj opowiedzieć z punktu widzenia mężczyzny o ośmiu wyjątkowych typach ludzi, którym lepiej oszczędzić swojej energii. To opowieść pełna napięcia, bo stanowi zarazem spis ostrzeżeń, co może się wydarzyć, kiedy usiłujemy na siłę ratować każdego wokół, licząc, że w zamian spotka nas szacunek i wdzięczność. Kiedyś wierzyłem, że wszyscy zasługują na wsparcie, ale życie w połączeniu z filozofią buddyzmu uświadomiło mi, że bywa z tym różnie, a nasza bezwarunkowa pomoc nie zawsze prowadzi do dobra. Przedstawię Ci więc pewne mechanizmy, dzięki którym nauczysz się lepiej rozpoznawać sytuacje, w których nic nie osiągniesz, a tylko poturbujesz własną duszę. Mniej więcej w tamtym okresie mojego życia, kiedy niemal każdą chwilę poświęcałem innym, często kosztem własnych potrzeb, dostałem lekcję, której długo nie zapomnę. Była wiosna, świeciło słońce, a ja stałem przy wąskiej dróżce prowadzącej do górskiej wioski, gdzie miałem spotkać się z pewnym buddyjskim mnichem. Wówczas pojawił się na mojej drodze nieznajomy mężczyzna, który sprawiał wrażenie człowieka w potrzebie, nędznie ubrany, niosący tobołek, narzekający na kontuzjowaną nogę. Zagadałem go, zaproponowałem pomoc, udostępniłem nawet własne środki na to, by dotarł tam, gdzie chce, a on zdawał się nieskończenie wdzięczny. Wtedy nie wiedziałem, że za moment będę żałował, iż tak lekkomyślnie oddałem się w jego władanie. Zanim jednak zdradzę szczegóły, chciałbym cię prosić o jedną drobną rzecz. Mianowicie, jeśli to, o czym mówię, wyda ci się choć odrobinę przydatne, zostaw proszę kciuk w górę i zasubskrybuj ten kanał.
W kolejnych filmach będę poruszał tematy, które, mam nadzieję, pomogą Ci jeszcze głębiej zrozumieć ludzką psychikę i mechanizmy rządzące naszym światem. W ten sposób będziesz na bieżąco z każdym nowym materiałem i być może, dzięki jednej z moich opowieści, unikniesz w przyszłości kolejnej pułapki relacyjnej. Wróćmy jednak do mojej historii. Kiedy wraz z nowo poznanym mężczyzną dotarłem do niewielkiej leśnej chatki, którą udało mi się wynająć na czas pobytu w górach, natychmiast zaoferowałem mu jedzenie i posłanie, bo uważałem, że to jedyny słuszny odruch w takiej sytuacji. On przyjął wszystko z uśmiechem, ale nazajutrz wstał w złym humorze. Zaczął krytykować warunki noclegu i narzekać, że tak naprawdę mógłbym zrobić dla niego dużo więcej, skoro i tak wyglądam na zamożniejszego człowieka. Opowieść, którą dzisiaj przytoczę, wraz z ośmioma typami osób, od których lepiej trzymać się z daleka, będzie długą wędrówką po meandrach ludzkiej psychiki. Jeżeli więc stwierdzisz, że jedna czy druga kategoria brzmi znajomo i masz w swoim otoczeniu kogoś, kto wpisuje się w ten wzorzec, nie zdziw się, jeśli poczujesz emocje od zaskoczenia, przez złość, po żal. Mnie samemu było trudno zaakceptować fakt, że nie wszyscy ludzie są w stanie przyjąć pomoc w sposób, który prowadzi do poprawy sytuacji. Czasem wręcz przeciwnie, twoje starania są dla nich paliwem do rozkręcenia jeszcze większego chaosu. Dzięki filozofii buddyzmu zrozumiałem, że pomaganie to też sztuka mądrego rozróżniania, w którą wplecione jest zrozumienie ludzkich uwarunkowań. Otóż jedną z zasad mówi się, że istnieje coś takiego jak mądra hojność i jej przeciwieństwo, naiwna hojność, która nie przynosi pożytku ani dawcy, ani biorcy. Pierwszy typ człowieka, na jakiego chciałbym zwrócić uwagę, to ktoś, kogo można nazwać chronicznym ofiarą losu. Chodzi o ludzi, którzy gdziekolwiek się nie pojawią, rozsiewają aurę nieszczęścia i oczekują, że cały świat pochyli się nad nimi, bo oni przecież zawsze mają pecha. Co ciekawe, kiedy próbujesz im pomóc, to zamiast podjąć działania, by wyjść z kłopotów, oni znajdują kolejne powody, by tkwić w tym stanie. Zajmujesz się za nich sprawami urzędowymi. Wołasz. Zobacz, tu jest oferta pracy, która odpowiada twoim kwalifikacjom. A oni zrobią wszystko, by wykazać, że i tak to się nie uda, bo przeznaczenie i tak jest przeciwko nim.
W praktyce buddyzmu zwraca się uwagę, że istnieją ludzie uwikłani w swoje cierpienie na własne życzenie. To brzmi brutalnie, ale sam Budda powiedział, że część naszych cierpień wynika z przywiązania do negatywnych wzorców myślowych i niechęci do zmiany. Dając się wciągać w tę pułapkę i w kółko ratując tę osobę, przyczyniasz się do podtrzymywania jej przekonań, że świat i tak jest zły, a wszelkie dobro, które od ciebie otrzyma, tylko potwierdza, że ona jest ofiarą, bo przecież sama nie może dać sobie rady. Podobnie wygląda to z perspektywy psychologii. Jeżeli w nieskończoność będziesz komuś wyręczać w obowiązkach, to nie pozostawiasz mu miejsca na wzięcie odpowiedzialności. Drugi typ to ludzie zazdrośni, którzy patrzą na twoje osiągnięcia, relacje czy umiejętności z ukrytym poczuciem niesprawiedliwości i przekonaniem, że to im się wszystko należy. Pomogłem kiedyś człowiekowi, który twierdził, że świat go skrzywdził, i zachęcałem go, by zaczął od drobnych kroków, na przykład uczestnictwa w kursach dokształcających. Zorganizowałem mu nawet miejsce w schronisku, gdzie mógł popracować i jednocześnie mieć dach nad głową. Jakież było moje zdziwienie, kiedy usłyszałem od niego pretensje, że skoro ja mam własny pokój i stabilną pracę, to powinienem go jeszcze dodatkowo finansowo sponsorować i dać mu pieniądze na przyjemności. Zazdrość w buddyjskim ujęciu jest cierpieniem, które wynika z ciągłego porównywania się z innymi. To jakby mieć w sercu małego demona, który nigdy nie będzie nasycony, a gdy mu ulegasz, może cię skłonić do stwierdzenia, że ktoś powinien ci oddać część swoich zasobów, bo tak ci się zdaje sprawiedliwe. Z taką osobą niezwykle trudno o konstruktywne efekty twojej pomocy, bo zawsze będzie miała poczucie, że i tak dałeś jej za mało, a przy tym twój sukces czy spokój ducha jest dla niej solą w oku. Trzeci w kolejności to manipulatorzy, ci, którzy sprawią, że nawet nie zauważysz, kiedy zamienisz się w marionetkę wykonującą ich wolę. Taki manipulator może przybierać maskę ofiary, jeśli to mu się opłaca, albo wręcz odwrotnie, dominującego drapieżnika, który wymusza pomoc szantażem emocjonalnym. Często stosuje technikę wzbudzania poczucia winy. Mawia: gdybyś naprawdę był moim przyjacielem, to byś zrobił dla mnie tę jedną, malutką rzecz. Problem w tym, że ta malutka rzecz może być kolejnym krokiem do tego, byś robił za niego wszystko. W buddyzmie nacisk kładziony jest na autentyczność relacji i świadomość własnych intencji.
Jeśli ktoś cię podstępnie nakłania do czegoś, co służy tylko jego egoistycznym celom, to znak, że relacja jest skażona brakiem równowagi i szczerości. Pomaganie manipulatorowi sprowadza się do tego, że stopniowo tracisz rozeznanie w tym, co naprawdę czujesz i co jest słuszne. Im dalej w las, tym trudniej się wyplątać. Gdy pewnego dnia się zbuntujesz, manipulator potrafi tak odwrócić kota ogonem, że jeszcze poczujesz się winny jego nieszczęść. Czwarty typ to tak zwani leniwi pasożyci, ludzie, którym wyświadczenie nawet drobnej przysługi zamienia się w rytuał powtarzany co chwila. Początkowo myślisz: okej, to nic takiego, mogę mu w tym pomóc. Ale potem okazuje się, że proszą cię o coraz więcej i więcej. Oni rezygnują z robienia czegokolwiek samodzielnie, skoro ty jesteś takim miłym człowiekiem. Buddyzm zen bardzo ceni zaangażowanie w codzienne aktywności, nawet te najprostsze. Mówi się, że zmywanie naczyń może być formą medytacji, jeśli robisz to z pełną uważnością i szacunkiem dla chwili obecnej. Leniwiec, który nie chce tknąć palcem, by polepszyć swoją sytuację, nie skorzysta z twojej pomocy w sposób rozwijający. On woli, byś wciąż mu podawał gotowe rozwiązania, a kiedy się zmęczysz i powiesz dosyć, nazywa cię egoistą. Niestety, w ten sposób kręci się spirala jego bierności, a twoje ciągłe wsparcie tylko go w niej utwierdza. Piąty na liście to osoby nieodpowiedzialne w sposób graniczący z absurdem. Ci, którzy bezustannie podejmują złe decyzje, a konsekwencje chcą zrzucić na twoje barki. W ich mniemaniu każdy dookoła powinien naprawiać skutki ich działań, a oni w tym czasie będą beztrosko powtarzać te same błędy. Kiedyś miałem znajomego, który wciąż zadłużał się u różnych ludzi, a potem wzywał na pomoc, bo niby jacyś niebezpieczni wierzyciele chcieli go dopaść. Próbowałem mu pomóc spłacać długi i ułożyć plan finansowy, ale prawda była taka, że on wcale nie chciał zapanować nad swoimi wydatkami, tylko szukał kogoś, kto będzie w nieskończoność łatał jego dziury. Na dłuższą metę ta pomoc nie miała sensu, bo jedynie odwlekała moment, w którym naprawdę zmierzyłby się z konsekwencjami i musiał zmienić podejście. W filozofii buddyjskiej kładzie się nacisk na karmę. Każdy z nas zbiera żniwo swoich uczynków. Jeśli ktoś cały czas próbuje uciec przed tym żniwem, przerzucając je na ciebie, możesz go ratować ile chcesz, ale to się nie skończy dobrze, bo on niczego nie zrozumie, a ty będziesz sfrustrowany i wyczerpany.
Szósty rodzaj ludzi to tak zwani narcyzi. Mam na myśli tych, którzy postrzegają relacje z innymi wyłącznie jako tło dla uwielbienia ich własnej osoby. Z początku mogą być czarujący, bo potrafią schlebiać, by zyskać sobie twoje zainteresowanie, a kiedy już je mają, oczekują nieograniczonego podziwu i wsparcia. Oni zawsze na pierwszym miejscu stawiają swoje potrzeby, a twój ból czy zmęczenie uznają za fanaberię lub coś niewartego uwagi. Buddyjska myśl mówi o tym, że nasz największy wróg to przywiązanie do własnego ego. Narcyz jest tego skrajnym przykładem. Centrum świata widzi w sobie, a każde twoje działanie, nawet jeśli zmierza do jego dobra, przyjmuje jak coś oczywistego. Dla kogoś takiego, nawet jeśli poświęcasz swój czas i energię, nie liczy się twoje poświęcenie, bo on jest przekonany, że wszystko się jemu należy. Jeśli stwierdzisz, że pora wycofać swoją pomoc, bo jest to dla ciebie zbyt wyczerpujące, narcyz może zareagować agresją lub próbą wywołania w tobie poczucia winy. To potrafi być destrukcyjne dla twojej równowagi psychicznej. Siódmy na liście to wieczni krytykanci, których można by również nazwać cynikami albo notorycznymi malkontentami. Ludzie ci widzą świat przez pryzmat tego, co złe, brzydkie i niepoprawne, a twoja dobroć czy chęć wsparcia bywa odbierana z sarkazmem. Po co to robisz? Przecież i tak ci się nie uda. Myślisz, że twoje wysiłki kogoś obchodzą? Jesteś naiwny. To ich typowe zdania. Kiedy starasz się pokazać im, że istnieje jaśniejsza strona życia, słyszysz, że jesteś zbyt optymistyczny, niedoświadczony albo odrealniony. Próby pomocy takim ludziom mogą być bardzo wyczerpujące, bo oni nie chcą rady, oni chcą jedynie potwierdzenia, że mają rację w swoim czarnowictwie. Buddyzm uczy, że świat można oglądać na wiele sposobów i warto szukać wewnętrznej równowagi, by zobaczyć zarówno ból, jak i piękno. Człowiek stale negatywnie nastawiony nie przyjmie twojej pomocy, chyba że to potwierdzi jego tezy, jakoby życie było pasmem rozczarowań. Krótko mówiąc, nawet jeśli włożysz masę energii, by coś naprawić, on i tak wskaże coś nowego, co jest nie tak. Na dłuższą metę to walka z wiatrakami. Wreszcie ósmy typ, którego świadomie zostawiłem na koniec, bo moim zdaniem potrafi najbardziej zranić. To ludzie niewdzięczni. Ci, którzy bez wahania biorą, co im ofiarujesz, ale w zamian nie czują nawet cienia wdzięczności.
Żyłem kiedyś w przekonaniu, że wystarczy dać komuś wiele serca, by w nim również to serce wzbudzić. Jednak spotkałem kobietę, która wciąż prosiła mnie o pomoc, od spraw drobnych po całkiem poważne życiowe interwencje. A mimo to nigdy, przenigdy nie usłyszałem od niej, że jest zadowolona, czy mi wdzięczna. Zawsze znajdowała kolejną rzecz, której potrzebowała i traktowała moją ofiarność jak coś należnego z urzędu. W buddyzmie mówi się, że wdzięczność to jedna z najpotężniejszych sił transformujących nasze życie, gdyż pozwala dostrzec połączenia między nami a światem. Człowiek, który nie potrafi być wdzięczny, odcina się od tych połączeń i trwa w przekonaniu, że wszystko mu się należy. W efekcie staje się wiecznie nienasycony i nie dostrzeżesz, by twoja pomoc cokolwiek w nim zmieniła. Dlaczego to tak ważne, by rozpoznawać te osiem wzorców? Bo każda z tych osób potrafi bardzo umiejętnie wciągnąć cię w sieć własnych emocji i interesów. Na poziomie buddyjskim mówi się, że pomaganie bez rozróżnienia jest jak próba napełnienia dziurawego naczynia. Zawsze możesz wlewać wodę, ale ona i tak wypłynie. A na dodatek wyleci razem z twoim czasem, energią i zasobami psychicznymi. Nie oznacza to, że mamy być obojętni na czyjeś cierpienie czy trudności. Trzeba jednak podejść do tego z uważnością i sprawdzić, czy dany człowiek wykazuje choć cień chęci przemiany lub wdzięczności. Na przykład możesz zaproponować drobną pomoc, poczekać, czy osoba faktycznie wykorzysta ją do poprawy swojego położenia, czy raczej wejdzie w tryb roszczeń i żądań. Jeśli zauważysz, że to drugie, wycofaj się, zanim wciągnie cię wir jej problemów, z którego ciężko potem wyjść. Może teraz zadasz sobie pytanie, czy to nie kłóci się z buddyjskim ideałem współczucia i altruizmu. Otóż nie, ponieważ w buddyzmie istnieje pojęcie mądrego współczucia. Polega ono na tym, by rzeczywiście uwzględniać realną sytuację drugiej osoby i własne możliwości, zamiast ślepo rzucać się w wir ratowania kogoś, kto nawet nie próbuje zmienić swojej postawy. Mądrość to rozróżnienie między wsparciem, które może pomóc człowiekowi rosnąć, a takim, które jedynie podtrzymuje go w destrukcyjnym stylu życia lub myślenia. W tym momencie przypomina mi się pewna buddyjska przypowieść o człowieku, który próbował ratować skorpiona tonącego w rzece. Skorpion raz po raz żądlił go swoim kolcem, a on i tak usiłował go wyławiać. W końcu inny wędrowiec spytał go: Po co to robisz, skoro on cię atakuje? Człowiek odpowiedział: bo to leży w mojej naturze, by pomagać, a w jego naturze, by kąsać. Morał z tego jest taki, że wiesz, na co się piszesz. Jeśli jednak twój skorpion konsekwentnie rozprzestrzenia jad i nie ma nawet cienia szansy, by z twojej pomocy wynikło coś konstruktywnego, warto pomyśleć, czy naprawdę musisz za każdym razem nadstawiać rękę do kolejnego użądlenia. Współczucie nie polega na tym, by nieustannie ponosić ofiary kosztem własnego zdrowia i spokoju. Owszem, są sytuacje, w których warto się poświęcić, ale jeśli to staje się normą i nic z tego nie wynika, lepiej odpuścić i skierować energię tam, gdzie przyniesie więcej dobra. Spotkałem w życiu wielu ludzi i nieraz byłem świadkiem czy uczestnikiem relacji, w których ktoś z własnej woli próbował nieść pomoc osobom z opisanych ośmiu kategorii. I wiesz, co się najczęściej działo? Najpierw wielka determinacja, bo przecież trzeba pomagać wszystkim i oni też zasługują na wsparcie. Potem pojawia się seria rozczarowań, bo druga strona nie rusza się z miejsca, a nawet eskaluje swoje roszczenia, widząc, że może więcej wyciągnąć. Ostatecznie osoba pomagająca czuje się zdradzona, wykorzystana, zaczyna wątpić w sens dobroci. A to jest największe niebezpieczeństwo, kiedy ktoś traci wiarę w dobro, bo spotkał się z niewłaściwymi ludźmi, którzy tej dobroci nadużyli. Dlatego tak ważne jest, abyś miał świadomość, że nie każdemu warto pomagać bez limitów. Pozwól, by ta świadomość napędzała cię do mądrego wsparcia, a nie do pełnego wycofania się z wszelkiej pomocy. Chodzi przecież o zachowanie równowagi. Możesz nadal pomagać, to piękne i szlachetne, lecz jednocześnie unikaj wpadania w pułapki, które skrzywdzą i ciebie, i osobę, której próbujesz pomóc. Jeśli czujesz, że któryś z tych ośmiu typów jest w twoim otoczeniu, zastanów się, jak od tej pory postępować. Być może potrzebujesz na nowo ustawić granice, zaprzestać wyręczania, jasno powiedzieć, że oczekujesz współpracy i prób zmiany. Jeżeli ta osoba reaguje na to agresją, marudzeniem czy manipulacją, masz dowód, że dalsza pomoc nie ma sensu. Prawdopodobnie jedyną drogą jest zostawienie jej w sytuacji, którą sama sobie stworzyła. Paradoksalnie w ten sposób dajesz jej szansę na prawdziwe przebudzenie, bo być może dopiero w obliczu konsekwencji swoich czynów postanowi szukać nowej drogi. Tak też było z tym nieznajomym mężczyzną w górach, o którym wspomniałem na początku.
Kiedy zobaczył, że nie jestem skłonny mu oddawać mojego posiłku, pieniędzy i czasu w nieskończoność, posypały się wyzwiska i próby manipulacji. W końcu oznajmiłem, że niestety nie mogę już nic dla niego zrobić, bo gdy chciałem go wesprzeć, wyłącznie wykorzystywał moją dobroć, a teraz nalega, bym poświęcił wszystko, co mam, dla jego wygody. Wyjechałem z tamtego miejsca, choć z żalem w sercu, ale jednak i z poczuciem ulgi, bo zrozumiałem, że moja naiwność jedynie mnie osłabia, a jemu nie daje realnej poprawy. Do dzisiaj uważam to za bolesną, lecz ważną lekcję życiową. Jeśli dotarłeś aż tutaj, wierzę, że to, co mówię, jest dla ciebie na tyle ciekawe, że zechcesz jeszcze chwilę się nad tym zastanowić. Gdybym miał w jednym zdaniu podsumować naukę płynącą z buddyjskiej i psychologicznej perspektywy, powiedziałbym, że autentyczne współczucie zawsze łączy się z mądrym rozróżnieniem, czy nasz gest ma szansę wzbudzić w drugim człowieku chęć do działania i zmiany, czy raczej tworzy patologię roszczeń i zależności. Niech nie korci cię przekonanie, że uratujesz wszystkich, bo tak się nie da. Każdy z nas musi przejść swoją ścieżkę. Ty możesz być przewodnikiem, ale nie możesz nieść czyjegoś bagażu przez całą drogę. Sugeruję ci, byś jeszcze raz przeanalizował te osiem typów i zapytał sam siebie, czy przypadkiem nie gram roli wiecznego ratownika dla kogoś, kto wpisuje się w jeden z tych wzorców? Czy może stąpam na granicy takiego układu i już czuję wewnętrzny dyskomfort? Jeśli tak, nie wahaj się zareagować. Możesz łagodnie, lecz stanowczo wytłumaczyć, że dotąd chciałeś pomagać, ale widzisz, że to nie daje rezultatu i obciąża ciebie. To nie jest egoizm. To troska o dwie strony, o ciebie, byś nie spalał się w bezsensownych staraniach, i o tę osobę, by musiała zmierzyć się z faktem, że nic nie dostaje się za darmo, a droga do szczęścia wiedzie przez wysiłek i odpowiedzialność. Myślę, że warto w tym miejscu wrócić do prostej refleksji. Nasz czas na tej ziemi jest ograniczony. Są miliony ludzi, którzy mogą czerpać z twojej pomocy realne korzyści, rozwijać się i w zamian wnieść coś dobrego do twojego życia. Dlaczego więc trwonić energię na tych, którzy nie mają najmniejszego zamiaru jej docenić ani się zmieniać?
Buddyzm uczy, że powinniśmy działać z miłością, ale i z mądrością. Nie ma lepszej definicji, jak połączyć te dwa elementy w codziennych relacjach. Otóż najpierw przyjrzyj się intencjom swoim i drugiej osoby, a następnie zdecyduj, czy to, co robisz, naprawdę służy dobru, czy tylko mami cię iluzją, że ratujesz świat, podczas gdy w rzeczywistości kręcisz się w kółko. Na sam koniec pragnę ci przypomnieć, byś w miarę możliwości zasygnalizował, że doceniasz treści, które dziś usłyszałeś. Jeśli wydały ci się cenne, kliknij proszę przycisk subskrypcji i daj łapkę w górę. Dzięki temu łatwiej będzie mi docierać do osób, które potrzebują takiej wiedzy. Oczywiście, jeśli uznasz, że nie jest to dla ciebie wartościowe, masz pełne prawo przejść obojętnie. Jestem jednak przekonany, że sporo z nas, zwłaszcza w obecnych czasach, potrzebuje wsparcia i drogowskazów w sferze relacji międzyludzkich. Chcę więc dalej tworzyć nagrania, w których dzielę się doświadczeniami i refleksjami z mojej własnej podróży. Im więcej z nas będzie rozumieć, jak rozważnie podchodzić do pomagania innym, tym większa szansa, że nasza pomoc będzie naprawdę uzdrawiająca i przyniesie realne zmiany. Kończąc, życzę Ci, abyś zawsze pamiętał, że owszem, warto pomagać, ale nie każdemu i nie za wszelką cenę. Chciałbym, byś zabrał z dzisiejszej opowieści refleksję o tym, że nawet jeśli masz wielkie serce, musisz je chronić przed wyzyskiem i nieporozumieniem. To także twoja ścieżka rozwoju, a każda sytuacja, w której dostrzegasz toksyczne wzorce, jest sygnałem, żebyś stawiał granice i uczył się cenić własną energię. Pamiętaj, żeby świadomie iść przez życie, by twoje dobre intencje naprawdę owocowały. To z kolei przeniesie się na błogostan twojego ducha i tych, którzy szczerze pragną się od ciebie uczyć lub współpracować w drodze do lepszej rzeczywistości. Dziękuję, że wytrwałeś ze mną do końca i życzę ci powodzenia w stosowaniu tej wiedzy w codziennym życiu.